Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na unimc.pl I co, potrapujemy sobie, bo właśnie robimy tutaj takiego mega ogromnego boksa z kolegą. Zaraz jeszcze jeden kolega dołączy. No i co, dajcie suba i lajka, bo wam to nic nie szkodzi, a ja się będę cieszył. I chłopaki się teraz przywitają. Przywitajcie się.
S.
Siema.
No i co, no i potrapujemy. Skończymy trapa i się widzimy, jak będzie się jakiś typek tepał. Dobra widzowie, my już skończyliśmy trapa. Kolega tam znajduje Nemosa. No i co? No i co będziemy robić? Tak szczerze nie wiem.
Tapować, no.
No trapować, no ale dobra, no kto jaką będzie mieć rolę, nie? Bo ja nie wiem, co ja mam robić, jak wy macie w sumie ja mam Zano na ity, bo ty wziąłeś moje.
Dante może w powiedzmy lewej ścianie siedzieć w jednej kratce, leżeć, a ja siedzę, a ja z prawej strony, ale stoję i normalnie, do przodu, do przodu.
Tak, no, leży. No i tak, tak. Gdzie jest most? I do przodu cały czas.
I będziemy eventówki dawać mu ciągle.
Jeszcze. I teraz w dół.
Bo ja taką kratkę dobrą znalazłem.
Teraz w dół, w dół już było.
Dobra.
Dobra.
Pięknie.
To co widzowie, jak już nam się uda tam tepnąć, to się widzimy. Dobra widzowie, już ogarnęliśmy tutaj trapa. Tu jest kolega.
Ej, bo ja
Jeszcze jeden kolega wchodzi, a ja będę tak trzymał łeby. I co panowie, gotowi? Jeszcze wagonika tutaj zrzucimy. I co, no i sigiemka, nie?
mam na sobie spodnie warte 10 tysięcy.
No, no.
Oj. Możesz dać, tam mi kupisz tego, koronkę możesz mi sobie kupić.
Nie.
To piękno. Kurczaczek.
Dobra, myślałem, że to działa, dobra. Dobra widzowie, to ja widzimy się, jak kolega wróci.
Ja mam psiaka X, X, K, S, 1.
Dobra widzowie, typek się do nas tepnął, rozłożone pozycje, ja trzymam łeby, chyba że już to mówiłem, trzymam.
No, jakiś taki.
Oho, dobra. Trzymam łeby ciągle. A no ty przygotuj ten, eventówki. Dawaj.
Nie wiem, no.
Nie, nie bijano, dobra.
Dead.
Zrobiłem.
Nice, ile rankingu?
27.
No i Sigma. Dobra
Ile
Ej, poczekaj.
widzowie.
Ej, czemu ja sakwy nie mogę otworzyć?
masz ranku?
Takie pytanko.
No bo masz falkę.
Bo podczas walki nie można.
Anty.
Czekaj. Sobie odłożę. No i co widzowie, widzimy się, ktoś się tepnie. Dobra widzowie, mamy kolejnego typka, trzymam.
My God. Obraza, obraza, no.
Trzymam.
Dajecie mu radę, ile on ma HP?
0.
No, wyrabia na gaszkach.
Trzymaj obrazy, obrazy, obrazy. Bo, postaw temu.
Trzymam.
Zrobiłem.
Dobrze, nice.
Nie trzymaj łeba.
Ej, co to jest gwiazdka sylwestrowa?
Nie wiem, ja mam świąteczną tą śnieżkę. Waluta podczas eventu świątecznego. Możesz na...
Ej, szczerze, fajne te unie. Masz koksy, bo mam 23.
Masz.
Masz koksy potrochę, no.
No. Dobra. No to co?
Dankę.
Widzimy się. Panowie, dawajcie, robimy dla widzów teraz. Typamy masowo dwóch typków albo trzech. Dawajcie.
To mogę zrobić gwiazdkę.
Dobra.
Dobra, to dawaj gwiazdkę. Widzowie, to jest teraz dla was.
Dobra.
<laughs> Nie mam żadnych, okej.
Tak?
<laughs>
A, dobra, to nie. <laughs> Dobra, widzowie, widzimy się, jak ktoś będzie.
Nie, minuta.
Widzimy się, jak ktoś będzie.
No wal!
Dobra, widzowie, mamy typków kolejnych, albo typka. Tepnął się, czy nie? Jest, dobra.
Tak.
Trzymam łebika.
Dawaj, udawaj, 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 udawaj. Trzymaj oba, no. Może weźmie do drugiej. Wziął, nie weźmiemy. Trzymaj oba. No, muszę go zabić normalnie.
Dobra, ej, mam drugi!
Wziął,
Nie wziął. A wziął.
Ale miał przez chwilę. Nie może skakać, czekajcie, nie może skakać. Daj mu full eventowy.
Budę ci dał.
O nie, wziął go.
Łeba trzymam.
Weźcie, zróbcie mu coś. Dobra. Pomóżcie. Dawajcie szybko. Bijcie go, proszę. Nie mnie!
A co tam? O co się?
Ja
Jest.
Kurde.
Gruby to bosta.
Dobra, poczekajcie, widzowie. Biorę łaskawieńca i się tepam tam do kolegów. Zabiliście go?
Tu zabiję. Podbij go. Ono daj Grincha, bo padnę. Ono daj Grincha, bo padnę.
Nie dam mu Grincha, nie mogę.
Idę szybko, dam mu coś.
Bierz. No to daj. Zabiję plus 300, plus 300, plus 300.
Kto tu przyszedł? No dobra, ty.
To była topka jakaś!
Na pewno. Gruby coś tam było.
Gruby to boss.
No nie. Topka, top. Nie, jak się pisze? Osiągnięcia topki?
XD? A ja tak wyklarowałem to.
No, dosłownie.
Kur...
Czekaj, czekaj, czuła. Ułamiał, nie? Plus 300, nice.
Ja mam z jego główkę. Chłopie, nie. Masz.
Napisz coś do mnie. Napisałem. Weź postaw ktoś tego. Tak,
O, trzej królowie. Kacper, Melchior i Baltazar.
cicho. Tak, ej, tepa, tepa, tepa.
Dobra, widzowie.
Tepa, weź postaw, weź dźwignię, weź dźwignię zjeść.
O, kolejny tepa. Dobra.
Dźwignię, dźwignię, dźwignię. No.
Dobra, widzowie.
Knokam.
Od razu kolejny typ.
Ciasteczka.
Dał.
Na budę cię wziął. Trzymaj cały czas.
Trzymam.
Nieważne, co by się działo, trzymaj.
Idę. On odda. Nie, pada, pada, pada. Padło, no.
Pat. Dobra, bigo, ano. Bigo.
A ja nie ma go tu. O.
Pa? Nie.
On jest nieogarem, dawaj go.
Idę.
Dawaj, bigo. Ej, ano, ano. Nie może skakać, nie może skakać.
Wal go.
Dam glitcha, daj.
Nie, przez przypadek to wydałem.
Czekaj, muszę go knokać, no. Czekaj, nie, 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 poczekaj, bo weź, nie, nie trzymaj, nie trzymaj, bo
Nie trzymaj, nie trzymaj,
Nie trzymam.
woda, nie, nie trzymaj, nie trzymaj.
nie trzymaj.
Bo, co, czemu go hitać nie mogę? Ej, hitać go nie mogę. A no weź go hitnij, weź go knoknij, knoknij go.
Powiedzcie kiedy.
Trzymaj.
Mam.
Dobra. Nie trzymaj tego gównego. Czekaj, muszę go podnieść.
Dobra, widzowie, co tu się dzieje?
Ano, zabiję.
Nice!
Dead, dobra.
Ile rankingu?
Ej, dobra, idę zjeść, git, idę zjeść.
Ile masz już? Dobra.
No, spoko.
1700, 1700.
Dobra. To widzowie...
Dobra! ZW.
Dobra, widzowie, to widzimy się, jak kolega wróci i będziemy dalej tepać.
Czegoś.
Dwóch.
Dobra, widzowie, mamy kolejnych ziomków. Tutaj kolega tepnął.
A nie, do budy się wzięli.
No okej, ich od razu.
Dobra, się gonić.
A.
Okej.
Dziwne.
Wzięli się do budy.
Ej, no, spoko. Trzymaj, baba, trzymaj.
Czekaj, jest już ten.
Ja trzymam dźwignię.
Trzymaj, wodę trzymaj. Ja trzymam dźwignię, to, dobra, to ty łeba. No i nie wyjdę stąd.
To trzeba tepaj do mnie.
Nic.
Tamten trzeba łeba.
Ej, jak on się we mnie pojawił? Nie trzymaj łeba, nie trzymaj łeba, nie trzymaj łeba, nie trzymaj, nie trzymaj, nie trzymaj, nie trzymaj, nie trzymaj, nie, nie trzymaj, nie trzymaj.
Nie trzymam.
Albo 9.
Powiedz kiedy.
Dawaj, trzymaj, trzymaj.
Tepaj ty moc.
A ty trzymaj obrazy.
<clears throat>
Szybko obrazy.
Co, jeden oddał, jeden oddał, jeden oddał. Ano.
No to ja jestem na twoim miejscu teraz.
Dobra.
Kolejny, ej, on ma tu homa.
Rzucać się nie chce mi się tak. To ty tepaj do mnie, ja idę na home.
Ano nie bij.
Wal.
Dobra, widzowie.
Czekaj,
Nice, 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 panowie, nice.
Ale bije im.
No nie trade.
Dwóch oddało.
Trade'a nie chce mi się 10 razy tak przekładać. Tepaj do mnie, idę
Czekaj, weź ano, czekaj, XV, I, czekaj, XV1 O O O?
kopał.
Ej, dobra, możecie do mnie, ja mam chyba tak mega daleko tego.
Tak.
XV, tak, X, V,
Takiego mega giga, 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 giga dalekiego.
1, O, O.
1, O,
Masz? Bon perłę.
Nie.
A nie,
A nie, bo perłę
XV
zabiło mnie za
wzięli.
1
borderem.
Dobra, to już GG, nie ma co nawet.
X O O.
na XV1, XV1, XO, O, O. Mhm.
Tak.
Weszłem home i mnie
Poszło, dominacja Unimc, red.
to Moskwa.
Czekaj, jest już
No.
Dobrze, że założyłem tego gówna.
ten? Jest już, dobra, to...
Ile masz ranku?
Jak?
Możesz... Czekaj, to ja... To trzeba tepaj do Oza.
TPA?
Nie, ile masz ranku?
Ale ja teraz...
1735.
Miał nick.
Tak, to Ozy 40...
No to już.
47 chyba?
Ale Excalibur już on ma lepszy ode mnie miecz.
Ale teraz ja chcę bić.
49, no.
Jeszcze 2000 musi być.
Tepaj tam Oza, to ci dam wszystko.
Ty żartujesz.
<clears throat>
Nie żartuję, jeszcze chwila, jeszcze jednego takiego. I pokaż czekaj jego live. To będzie.
I żebyśmy nie dostali bana z trap.
Ale to no ten, no
To nie jest
No
Ale on jest
nielegal.
chyba.
legalny.
rzucę. Rzucaj się,
On
To nie jest
nie chce mi
tutaj nawet nie ma
nielegal.
się tak.
wagonika, co nie? On jeszcze nie jest pełny.
To ty tepaj do mnie, ja idę na homa.
No.
To nie jest nielegal.
Mam jeszcze ten, dobra, mam. Nie mam.
Mokra Martyna.
Rzućcie te.
Wiesz w ogóle, że tam w Top Donate'cie jest dosłownie wszystko za 4 złote?
Dobra, nie, ja nie mam. No nie trade. Trade'a nie chce mi się.
Korona, hydro, latarnia, full Excalibur,
Ej, patrz!
Tepaj do mnie, idę.
kostium piernika.
Ej, patrz!
Jak
Wszystko razy dwa.
Ej, patrz, ten gruby to boss, widzisz, patrz, pisze.
Porzucę.
Patrz.
Ej, dobra, możecie do mnie, ja mam chyba tak mega dalekiego
Nie wiem, kto to jest gruby to boss, ale słuchaj, dostajesz dwie
Działa.
Ten co go.
korony, dwie hydro, dwie
No.
Takiego mega giga, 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 giga dalekiego.
latarnie, dwa full Excalibury, dwa kostiumy piernika.
Masz? A, to
Za 4 złote.
A nie, zabiło mnie
Gość wysłał
Okej.
za borderem.
3 złote.
I to naprawili to pewnie w końcu.
Ej, dajcie łeby, rzućcie jak możecie. Tepa się do mnie!
Ale...
Włożyłem
Dobra.
Ej, no to tepnij, tepnij, znaczy, musisz tepnąć i knoknąć.
homa i mnie zajebało.
Jakoś musisz tam cykać wodą.
Mają to Moskwa.
No jakoś tam cykać
Dobrze,
Albo, nie wiem, wodę ci wyleję.
musisz.
że
Dwóch tepnęło.
Nie cykasz tak.
Czekaj.
Cykaj.
Czekaj.
No, ale ja teraz ten, idę oddać topkę
No czekaj tam.
O, wystaw coś za
Nie no.
Nie tepnęło ich.
400 koła.
to donate Ozowi, więc teraz się już nie będę tepał.
A ten moment.
Dobra, tepaj
Do mnie się tepa.
Musicie mi od razu wodę. Dobra.
wpisać tego już.
Dawaj.
Obraz postaw!
Czekajcie, jeszcze nie coś to było.
Czyli, dobra.
Jak się to nazywa?
Czekaj.
Trzymaj, trzymaj, tepłem.
Nie!
Trzymaj!
Już.
Czekaj,
I w ogóle rzućcie mi łeby.
Nikt nie tepł. A jednak.
To jest ten ode mnie.
dobra.
Nie ma sensu.
To latarnię, łap to, łap to.
Ja mu tak będę wystawał trochę.
Wszystko. Dobra, łap wszystko, wybierasz se.
On ma bombę.
Masz
Set mu padł.
Padło
jeszcze kolejną
Dobra.
mu coś, ojeju.
latarnię, ale ona nie działa.
Pewnie piernikowa część mu padła, o
Plus 8, plus 80.
Dobra.
Boże.
Masz jakieś...
Padłem. Raczej.
Jak padłeś?
No, ej, pomóż
Stakuję ci, stakuję ci, stakuję ci.
Tak, tak.
Oliwier, sprzedaj mi Jokera.
Co? Serio?
No TikToka to jest temat.
Kasy brakuje.
Uważaj. Padniesz.
O ile on chce za niego?
Nie.
Kurde. No ale nie miałeś UA?
Nie no, nie biją te śmieci.
Dobra widzowie, bo zniszczyli nam trapa i zrobili hełma, więc stwierdziliśmy, że po prostu ja będę latał. Też kolega tam będzie chyba latał albo coś, a jeden kolega to nie wiem. Ja się chyba potepam, widzowie. Dobra, widzowie, potepamy się. Czekajcie.
No tak.
Już dam kolegom tylko streama. I się tepam.
No kończyć. 22.
Dobra, TPA Przekopa, TPA Dziadek Brysiek. No i git. Szybko. Jeszcze koksy muszę dobrać. Dobra, zdążyłem. Aha, dobra. Dobra, walić. Tepamy się po prostu. Jesteście?
Może.
Dobra. A ty co, tepasz się, czy co?
Nie wiem.
Mhm. Dobra, kurczę.
20.
Czy to był typ? TPA. Będę tego żałował. Będę. O dobra, nie, bo to jest topka killi. Może ja nie chcę jednak. Brak to soj TPA. Zrobię szybkiego Nemosa, widzowie. Ano, tepasz się? Ano.
Czekaj.
Dobra. Bo do mnie się typek tepa.
Dobra.
P, O, L, A, H, 1, 2, 3. Jest! Jestem na jego koncie.
Na kogo?
Mokra Martynka.
Tak?
No.
Ej, a dasz coś?
Patrz.
Dawaj coś szybko. A co dał hasło?
Tak. Stakonek.
Dobra, patrz kolejne. Yo! Yo! Widzowie, co tu się stało? Co jest? Ej, daj trochę setów. Ej, mogę trochę setów?
Nie.
Nie mogę, naprawdę?
Nie.
Czemu?
No bo nie.
Aha.
Nie chcieliśmy nawet miecza pokazać.
Pokazałem ci go.
Nie.
No tak, w łapce. Bo ty mi też wszystko dajesz. Ostatni ender chest, patrz. Aha.
Czyst. Ile ranku?
Ja pier... Dobra, widzowie. To na tyle dzisiaj w sumie. O, jeszcze do mnie typek przyszedł, to mogę się z nim pobić dla was. Bo on jest miernotą jakąś. No chodź. Bracie, no nie wiem, no i po co ty orasz? Masz tu trapa. Dobra, no spoko, no jakby. No co ty ćwiczysz? No nie wiem, no bracie! Przestań. O! Zostaw mnie. A no tepaj, proszę!
Nie.
Czemu?
No bo nie.
A no taki jesteś, naprawdę, bo ci nie dałem broni w Minecrafcie? Nie musisz być zawsze najlepszy, jakbyś nie wiedział.
Aj.
Dobra, no już mnie zabij. Tak, kurna. Nic nie miałem dobrego. Dobra, widzowie, na dzisiaj to tyle. No i co, no. Widzimy się w następnym odcinku. A no, pożegnasz się chociaż z widzami, czy będziesz...
No.
No, no dobra.
Siema, widzowie.
No, siema, zostawcie łapkę i suba. No i elo.